I na to zakładamy gumę i kotwicę na odciągach. Warunki nad wodą koszmarne, wieje, zimno. Robię sobie testy. No i tak. Pierwsze co zauważyłem, paralonka niestety w tym systemie się nie sprawdza. Kompletnie. To jest jednak za duża bezwładność tej pianki. Jak ona nasiąknie wodą, po prostu nie w ogóle. No, można tym jerkować, ale to nie jest to. Może gdyby była większa, to jeszcze coś tam by jakoś pokazywała pracę ogonową, a tak to słabo, bardzo słabo. Bardzo niewielka praca ogonowa i tego. I nie ślizga się tak, jak powinna. Natomiast jeśli chodzi o kolejne egzemplarze, no to tutaj już powiem szczerze, bardzo sympatycznie to pracuje i im bardziej tą część dolną właśnie tutaj jest obciążona na tym drucie, znaczy na tym drucie obciążenie jest i ta część jak będzie bardziej podgięta właśnie w dół, nie w stronę gumy, tylko w dół, to ma niesamowite właśnie wychylenia takie o tego typu. To tak, takim wężowym ruchem pracuje, aż praktycznie przy mocniejszych szarpnięciach wychodzi na powierzchnię, jak popper się zachowuje. A przy takim wolniejszym prowadzeniu ma takie delikatne drgania, coś tak jak cykada. Ta druga guma podobnie, z tym, że to tutaj jest jaskółka oczywiście i ma inny system ten obciążenia, typu ten, jak mniej więcej jak w Tokio Rig, bo to jest konkretnie mój systemik, pomysł mojego systemiku. Obciążenie luźno takie właśnie zamontowane. I to pracuje bardzo podobnie jak spoon w tym wydaniu. Jeżeli jest tak ustawione, to naprawdę bardzo ciekawie się to ślizga i ta jaskółeczka też właśnie dostaje takich lekkich właśnie zawirowań ogonkowych. No bardzo, bardzo ciekawa praca i to będę w maju testował. Jak się takie coś robi, wystarczy kawał blachy i I prościzna, prościzna. No w tym wypadku tu jest jedna kotwica, ale z tej kotwicy tutaj na dole można zrezygnować i dać po prostu na ciągu dwie kotwice w grzbiet wbite i też będzie ok, myślę. No tutaj ta blaszka z antyzaczepem to wiadomo, to jest stary patent, bardzo dobrze się to obraca, czyli wszystkie pozostałe elementy tu już są przerobione, przetestowane, wszystko. To jest trochę, jak to mówią, cicho tam, Luna cicho. Trochę to śmiesznie wygląda, ale w rzeczywistości pracuje kapitalnie. Muszę powiedzieć, normalnie jak popper, jak jakiś kurczę chory zaskroniec na powierzchni wody. Pianka polietylenowa o dużej gęstości, pomalowana flamastrem wodoodpornym i takie paskudztwo. I może się na płyciznach sprawdzić. Zobaczymy w maju.